Witam, witam. Jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że pojawiły się w moim lesie pierwsze borowiki, dlatego też postanowiłem wybrać się w miejsce, gdzie wiem, że powinny się już pojawić, że jeżeli w tamtej części lasu były, to tutaj powinno być ich więcej, bo to jest takie miejsce typowo borowikowe. No i zobaczcie, takie jest otwarcie. Już na samym początku pojawił się pierwszy borowik, ale jaki ładny. I to jest mm, taki piękny wstęp, mam nadzieję, do wspaniałego spaceru. No i mam nadzieję, że ten borowik nie będzie pierwszym i ostatnim, ale wydaje mi się, że jeżeli już na początku jest, to kilka dzisiaj pierwszych e, powinno się pojawić, co w dłuższej perspektywie czasu e, no na pewno zapewni wiele wspaniałych filmów i wiele wspaniałych e, spacerów. Także ja tego borowika już wezmę. Bardzo ładny. Zakrywamy grzybnię. No i co? Zobaczymy, czy jeszcze jakieś się tutaj skrywają. No i proszę bardzo, jest piękny borowik, prawdziwek. Proszę bardzo, już go pokazuję. No nic, tylko się zachwycać. On jest cały jeszcze w ziemi, bo tutaj jest taki piach. W ogóle jestem ostatnio zaskoczony, że one w takim piachu chcą rosnąć. Postaram się go jakoś ładnie zaprezentować. No po prostu jest piękny. Proszę bardzo. Piękny. Zatem mimo kurek borowiki startują, więc żeby nie przegapić kolejnych filmów, subskrybujcie kanał. To nic nie kosztuje, a nie przegapicie żadnego grubiu-, grubiutkiego borowika. Kilka metrów i jest kolejny. Kolejny borowik, troszeczkę zjedzony przez ślimaki, ale oczywiście ślimaki mają to prawo, to jest ich dom, więc też muszą sobie zjeść, szczególnie że grzyby cały rok nie rosną. Teraz pokażę tego drugiego, jak wygląda przy nim. Ładniejszy, no ale tu nie chodzi, oczywiście chodzi również o wygląd, ale chodzi o to, że są to pierwsze borowiki, więc to bardzo cieszy. No a to pokazuje, że one teraz zaczną rosnąć i tutaj naprawdę będzie się działo. Jeszcze się tutaj rozejrzę, czy nie ma jakiegoś trzeciego. Chociaż to dopiero początki, więc no nie wymagam zbyt wiele. To się dopiero rozkręci.
Dopiero idę z tymi dwoma, a tutaj już zobaczcie, i ten będzie po prostu piękny. Ten będzie po prostu piękny. Podchodzę do niego, ale to jest bajka. To jest borowik bajka. On musi być na miniaturce tego filmu. Ja już go sobie zwizualizowałem, że on będzie na miniaturce tego filmu. Zmienię tylko typ ekranu. Proszę bardzo. Cóż za borowik. No można powiedzieć, że już się zaczyna i teraz tych filmów, tych grzybów będzie mnóstwo, więc jeżeli nie chcecie ich przegapić, to subskrybujcie kanał. Ja wiem, że się powtarzam, ale to naprawdę nic nie kosztuje, a nie przegapicie żadnego pięknego borowika, a ja naprawdę jak się zaczną, to jestem w stanie bardzo dużo ich znaleźć, bo wiele miejsc znam, bo od dziecka po lesie chodzę, nagrywam dzikie zwierzęta. No i siłą rzeczy natrafiałem na takie miejsca, zapamiętywałem sobie je. No i teraz proszę bardzo, co się dzieje. Chcę go pokazać z różnych stron, bo jest po prostu przepiękny. No i czas go wziąć. Już ten charakterystyczny dźwięk. Jak ja na to czekałem. Zakrywamy grzybnię. Ja tu jeszcze wrócę i będę nagrywał kolejne filmy, ale proszę bardzo. Co tutaj się dzieje? No naprawdę, subskrybujcie kanał, subskrybujcie kanał, bo teraz się zacznie na całego. Odwróciłem się. Proszę bardzo. Jest kolejny w mchu. Jaki piękny. No coś wspaniałego. Uksyłem mu niechcący kapelusz i to popsuło całe widowisko. No ale piękny czas się zaczyna. Ach, już widzę, co się będzie działo. No i jest kolejny, jest kolejny. Zaczyna się, zaczyna się. Jeszcze jakie piękne same okazy. No dosłownie idę sobie powoli. Jeden przy drugim i kolejny, i następny, i jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Ale jakie piękne. Młodziutkie, no wspaniałe. Sytuacja się robi niebywała. Kolejne dwa, proszę bardzo. Co tu się zaczyna dziać? Co tu się zaczyna dziać? Proszę bardzo.
Myślę, że to jest znów dobry moment, żeby zachęcić do subskrybowania kanału. To ten duży czerwony guzik, to nic nie kosztuje. Wystarczy sekunda wcisnąć i będziecie na bieżąco, bo następne dni, wręcz miesiące, to będzie mnóstwo filmów z takimi pięknymi borowikami. Będzie ich mnóstwo, bo ja już to widzę, ja ten las znam. Uwolnił właśnie swój potencjał, więc żeby nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja po prostu zbieram, zakrywam. Zaczęło się na całego. Ja podejrzewam, że znów zrobię kilka kroków i znów będzie kolejny borowik. No i tak też się stało. Zrobiłem kilka kroków i proszę bardzo, samym oczom się ukazało. Kolejny malutki borowik. No, aż buzia się cieszy, bo piękny czas. W końcu się doczekałem, bo cały czas były te kurki, w końcu zaczęły się pojawiać pierwsze borowiki usiatkowane, później pierwsze prawdziwki, a teraz same prawdziwki wystrzeliły, nawet kurek mało. Teraz czas na piękne borowiki. A zatem czas na króciutkie podsumowanie. Nareszcie piątek, czwartego sierpnia, zaczyna się u mnie wysyp prawdziwków, borowików szlachetnych. Teraz będzie bardzo dużo filmów, bo ja ten las znam i wiem, że teraz będzie tych grzybów tylko więcej, więc jeżeli nie chcecie tych filmów, tych relacji przegapić, nie chcecie przegapić żadnego z tych pięknych borowików, myślę, że dla takich widoków warto, to subskrybujcie kanał, to ten czerwony guzik, to nic nie kosztuje, to dosłownie trwa sekundę, a wtedy jesteście na bieżąco, macie wszystkie informacje, nie przegapicie żadnego pięknego, grubego borowika, nie przegapicie żadnego grzyba. No a mi to daje takie przeświadczenie, że to, co robię, wam się podoba i takie relacje są potrzebne i że lubicie wspólnie ze mną gdzieś po tym lesie spacerować i zbierać w ten sposób grzyby. Także zachęcam do subskrybowania. Wkrótce wiele kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie.